Jeżeli zalogowaliście się do New World Aeternum i zastanawiacie się, gdzie do cholery jest ten nowy dodatek, gdzie jest quest rozpoczynający nowy dodatek Nighthaven, który miał premierę trzynastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to nie martwcie się, nie musicie się już zastanawiać, nie musicie się rozglądać ani czekać na pop-up. Już wam pokazuję, gdzie quest znajduje się na mapie. Wystarczy, że udacie się tutaj, na wyspy Kordelasowe, a dokładniej w ich róg, można powiedzieć, i tutaj w charakterystycznej przystani będzie czekała na was znana wam już, jeżeli robiliście fabułę gry, N P C. Po bardzo krótkim wprowadzeniu zaproponuję wam podróż do nowych terenów. Wystarczy, że następnie klikniecie na znajdującą się za nią łódkę i znajdujecie się już w nowej zonie i możecie robić fabułkę. Jeżeli macie więcej pytań, szukacie porad lub szukacie kompanów do gry, to zapraszam również na Discorda do dołączenia do naszego community i do wpadania na streamy między innymi z New Worlda. Trzymajcie się, hej hej!